Teraz poseł Rafał Weber, klub PiS.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo, szanowni państwo. Premier Donald Tusk buduje swoją pozycję na kłamstwie i manipulacji. Natomiast prawdę ukrywa. Przykładem ukrywania prawdy jest niewpuszczanie telewizji Republika na konferencje prasowe w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Robicie to niestety systemowo. Natomiast sąd nakazał 2 dni temu prokuraturze prowadzić śledztwo w tej sprawie, uznając to działanie za nielegalne. Chciałbym z tego miejsca z całego serca podziękować wolnym mediom, wszystkim tym, którzy w sposób uczciwy, rzetelny, obiektywny, staranny realizują misję informowania polskiego społeczeństwa. Chcę podziękować Telewizji Republika, Telewizji w Polsce, Telewizji Trwam, Radio Maryja, wszystkim ośrodkom i mediom lokalnym i regionalnym za to, że zastępują telewizję publiczną będącą w likwidacji. Pamiętajcie państwo, prawda zwycięży, a Tusk do dymisji!
Dziękuję bardzo, panie pośle. I teraz pan poseł Marcin Bosacki, klub Koalicja Obywatelska. Proszę.